Witam. Przed chwilą doszła do nas przesyłka od firmy Wolf Jackskin. Czekaliśmy na nią dwa tygodnie, lecz idzie ona z Gdyni. Jest ona już praktycznie rozdarta, więc z otwarciem nie będzie najmniejszego kłopotu. Więc znajdziemy tutaj katalog, dokładniej katalog od Wolf Jackskin odnośnie podróży. Znajdziemy tutaj także kartkę ze specyfikacjami ich firmy. Więc możemy tutaj znaleźć odpowiedni sprzęt do podróży. Więc to wszystko. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału na YouTube.